Hello moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, tutaj Hanta i kolejny odcineczek Assassin's Creed Revelations 2. Tak jak obiecałem, zajmiemy się dzisiaj misjami fabularnymi dalej i tak jak widzicie, tutaj już odkryłem troszeczkę więcej tego miasta. Porobiłem kilka rzeczy, ogólnie porekrutowałem dosyć sporo asasynów i powysyłałem je na różne misje, także no trochę tych misji się porobiło, trochę pieniędzy mi przybyło, patrzcie, jak dużo pieniędzów mam już. Tu mi właśnie wyskoczyła wiadomość jeszcze, że kolejni coś tam, coś tam zrobili. Na razie oni niech se tam robią. My pójdziemy na misję, chociaż nie, czekajcie, możemy kogoś jeszcze posłać i dopiero pójść na misję, bo tutaj, o, skrzyneczka, widać, że super, super widać to, że przy każdym tym, właśnie tej każdej dużej białej bombie, petardzie, czy jak to tam nazwać, możemy nimi zarządzać. To naprawdę jest fajne, bo jest naprawdę sporo tych punktów i także co chwilę po prostu mi wskakuje jakaś misja, tylko podchodzę je w następnych. Tak, nie wiadomo, nieważne, zaakceptuj. Ja tutaj ulepszam ich automatycznie, nie chcę mi się w to bawić. Patrzcie, jak dużo mam już asasynów. Ten dalej poszedł i nie wiadomo kiedy wróci. Przejebany. Ci będą za 10 minut. No, sporo ich mam. Na razie zostawiamy tutaj jednego kolesia i... Zobaczmy tutaj, czekajcie. Są różne właśnie, na przykład Aleksandria, pieczęcie pamięci. A to jest Aleksandria? Tak, Aleksandria. Są jakieś takie specjalne misje. Ale tutaj nie mam co ich wysyłać tak naprawdę. Tutaj podobnie pewnie. Nie, tu już lepiej, ale i tak nie mam co ich wysyłać. Przekup Herolda. Tutaj możemy kogoś wysłać, więcej expa im powpada. Wow, 25, 25, 7, 40. Jak powysyłam wszystkich, to będą mieli 100%. Dobrze, no to niech tak będzie. Wyślę ich tu wszystkich. Niech tam się zajmą. 8, 7,5 minuty. Dobra, mamy ich z głowy. I możemy iść za misją fabularną. No, come on, do góry. W ogóle co zauważyłem na mapie mi się pojawiło. Oprócz tego znaczka tutaj, misji fabularnej, tutaj u Cyganów, właśnie w tym momencie do nich idę. To jeszcze pokazuje mi się nie u Piriego, tylko gdzie mi się to pokazało? O właśnie, patrzcie, tutaj. Wspomnienie Sofii. Aha, czyli właśnie nie wiem jak to jest, czy jak kupię książki, to wtedy się pojawia to, że możemy do niej iść i tam, wiecie, z nią rozpracowywać te książki. Jakoś chyba tak to wygląda. A w tym momencie kupiłem jakieś tam 2-3 książki i zobaczymy. Zobaczymy, wolę się sam przekonać. Okej, super, gonią mnie na razie, tak?
Dobra, już nie. Zbiornik Mocjusza, okej. Sztuczne jeziorko, co? Dobra, idźmy stąd. O, shit, czekajcie. Dobra, aha, jestem już na miejscu właściwie. To dobrze. Tylko jakoś nie widzę tego. Dobra, mniejsza z tym. Muzyczka się zaczyna. Cyganki grają. A, to mamy obóz cyganów po prostu. Dobra, rozmawiamy.
I have seen happier men at the gallows.
Teh, crack wise elsewhere, Effendim. Today the Byzantines stole half a year's worth of coin from us.
Mi dispiace. Can I help?
Perhaps. For centuries, my people have been slandered and insulted, labeled witches and warlocks. Well, so be it. We will not run from these lies anymore, but embrace them. Encourage these rumors, for it is better to be infamous than ignored.
I like the sound of that.
Here is my plan. Every man who touched that chest of coins must die, but discreetly, as if cursed by a pagan hex. The Romany curse becomes our blessing. Perhaps then people will leave us be.
Okej. Ciekawe jest to, jak kurtyzany przekształcili w cyganów w tej części. I właściwie kurtyzan jako takich nie mamy. No, znaczy, jak wynajmujemy cyganów, to właściwie to są cyganki, ale widzicie, no to nie jest jednoznaczne. No dobra, grupa bizantyjskich templariuszy ukradła skrzynię pełną cygańskiego złota, otruj wszystkich, którzy ośmielą się dotknąć skrzyni, wywołując w nich przekonanie, że złoto jest przeklęte. Do pełnej synchronizacji zatruj wszystkie cele, pozostając wmieszanym w grupę cyganów. O Boże, jakież skomplikowane. Ja w ogóle mam jakieś trucizny w tym momencie? Mam 5 strzałek zatrutych, no dobra. Aha, jeszcze mam właściwie zatrute ostrze i mam zatrute to. Dobra, to sobie tak ustawimy na truciznę to. Teraz rozumiem, mam pójść do jakiegoś punktu i będziemy się mieszać z cyganami, co? Dobrze, tutaj mi w ogóle na gwałt pokazuje, hej, patrz, tutaj jest ten świadek, zabij go, żeby ci zszedł ten, ale generalnie to nie potrzebuję tego w tym momencie. A to tak na gwałt pokazuje. Patrz, patrz, to tutaj jest. No ale trudno, co zrobić? Nie chce mi się z wami walczyć, Jesus. Właśnie, są takie stanowiska. A, bo jestem w ogóle, wiem gdzie jestem. Ja jestem w obszarze... Niestety, się wpakowałem w obszar kryjówki templariuszy, dlatego mnie tak, kurde, zaczęli ścigać. Tak sobie normalnie Jolo Swaggins idę. A to nie był najlepszy pomysł, co? Ała! To było bardzo niemiłe, moi drodzy. To było bardzo niemiłe. Już stąd spierdzielam, ale muszę... No, co jest? Nie mogę sterować nim. Stał w miejscu, nie mogłem nic zrobić, no. Dobra, na razie przydałoby się jakoś uciec, co?
Mam się jakoś schować. Na razie zrobimy tak. To jest dosyć śmieszne. I ciebie też. Cóż, to naprawdę są kurwa idioci. <laughs> Ej, jak mi się to podoba. Ale czekajcie, bo on mi tu będzie strzelał. Aha, bo to gałki sobie mylę, dobra. No i go zastrzelę pierwszy. Chłe, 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 dobra. Mamy trucizny. Zabiliśmy wszystkich. Mami. <laughs> Mamy grupę cyganów, dobra.
How can we help?
Najętych, dotarłem do punktu. Idę za cyganami, wtapiając się w grupę. No przecież idę. O właśnie, idealnie. W ten sposób chcę być. No i teraz będziemy szukać naszych templariuszy. Czyżby to byli już oni?
We knew how to deal with street trash.
Tak mi się wydaje, nie? Patrzcie, nawet pisze, że to jest trucizna, nie? Tak mi się wydaje, że tych mam zabijać. Chociaż nie jestem oczywiście pewien. O, fuck, wykrycie? Serio? Jak to? Niemożliwe. Skala nie widział. Nie, jakbym strzelił do niego, a nie do kolegi, który był odwrócony do mnie plecami, to wtedy by miało to więcej sensu. Bym załatwił tego, który mnie widzi, a nie tego, który mnie nie widzi. No ale cóż. Ogólnie mogę sobie z nimi iść, ale czasami jest tak, że
If it wasn't for them, life would be so boring.
dupnie to wychodzi, bo no mi uciekają.
Oh, did you hear about this terrible assassin leader the boss talks about?
O fuck, fuck, fuck. Dobra, to było słabe. Nie udało się.
I don't know. Something in the... You'll regret being born.
No co jest? Jak strzelę, to mnie widzą. Chociaż no tak, faktycznie to on... Znowu zrobiłem to samo, strzeliłem do tego, który był plecami, ale wcześniej mogłem go normalnie, wiecie, zatruć. A tutaj nagle dupa. Jak strzelę, to jakby oni, nie wiem, czy mnie słyszą, czy co. Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tutaj w ogóle mi nie siadło, miałem bardzo krótką możliwość zaatakowania go trucizną i, jak mówię, nie wyszło to w ogóle. A teraz mam nadzieję wyjdzie.
No właśnie. Dobra, na razie po jednym. Rozumiem, że będziemy robić, wiecie, dwa kółeczka na każdego, co?
The one your Theo uses on his saddle.
Nie wiem, nie jestem pewien, żeby go tak, kurczę, tu atakować. Dobra, na razie zobaczmy, co dalej. O, tu mamy dwóch. No, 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 idź, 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 idź za nimi. Dziękuję. Czemu mi pokazuje je?
How can we help?
Aha, to ja sobie tak zabijam i zabijam, a to właściwie o tych chodziło, tak?
You want me to carry it?
Okej.
What is the problem?
Dobrze, to ja myślałem, że ja się mam, wiecie. <laughs> Cóż. Bywa i tak. To jestem wmieszany w... Nie, nie jestem, nie wiem. To ja myślałem, że ja wszystkich innych ten <laughs> mam zabijać, a nie... Okej. Śledź strażnika, dobra. Nie pozwól się wykryć. Idziemy, dziewczyny. A, teraz one idą ze mną, a nie ja z nimi. Tylko nie jestem jakby ukryty, to jest ten problem, ale dobra. Przyspieszmy. Dziewczyny, dziewczyny, idziemy, idziemy, idziemy. Nieważne, że kogoś tam okradłem. Idziemy, bo go stracimy. To ja myślałem, że mam tych strażników po drodze zabijać, a tu... What? Jakie wykrycie? O co to chodzi w ogóle? Skąd? Co? Jak? Gdzie? Po co? Kiedy? Dlaczego? <laughs> Nie. Czy ja cały ten czas nie miałem ich zabijać. No dobra, nie, ja myślałem, że wiecie, takie mamy tutaj, chodzimy i zabijamy czy coś, a tutaj się okazuje, że no, śmiesznie to wyszło. A dlaczego mnie wykryli tego? O, widzicie, teraz w ogóle mam to ukrycie, nie? I ma to sens, a tu nam się wcześniej w ogóle to jakoś zrąbało. Nie widać było, że jestem ukryty i nagle nie widać było, że jestem ukryty, tak? No to jest, no... Hunta 2014 jeszcze. No, ale no cóż. A, idziemy, dziewczyny. Jedna gdzieś tam utknęła nagle i dupa, i nagle, że się zrąbało. Śmiesznie, no ale trudno. Idziemy, idziemy. Dotarłem do punktu. Teraz ty jesteś zatruty. Tylko kurde, zaraz mi się strzałki skończą, bo zjebałem, nie? No czekajcie, wystrzeliłem już, ale nadal mam dwie. Okej. No i kij. Sialalala, tańczymy. Nie, może nie zużywam, jak w nich strzelam, to może nie zużywam strzałek. Byłoby to bardzo miłe, gdybym nie zużywał, bo po prostu mi ich braknie w tym momencie. A tak mi się wydaje, że dalej miałem dwie i teraz nadal mam dwie.
Ale nie przez nią. Sialala, kręcimy bioderkami i w ogóle.
God preserve me! I was a fool!
Co on tam idzie robić? Okej, dotarłem do punktu kontrolnego, odzyskaj skrzynię. Dobra. Widzicie, nie straciłem tych strzałek, to dobrze.
Haha, the old tricks are always the best.
Tak.
Do be careful, Ezio. I hear that chest is cursed.
Ha, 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 ha.
Where to, bella donna?
This way. And stay alert.
Stay alert. Dobrze. Punkt kontrolny. Odnieś skrzynię do siedziby cyganów, dobra.
Have you heard the term gypsy?
Quite often, si.
Did you know that this word was born from the misapprehension that my people are from Egypt?
You find it offensive?
<laughs> I find it funny. My people are from Eastern Persia and beyond.
Mhm.
Yet, somehow we have become citizens of a land we have never seen.
People are quick to judge and slow to correct themselves.
People are stupid.
Sometimes.
Ezio, the simplest answer is always the best.
Czemu ona nie idzie? Muszę sam iść. To jest słabe. Czemu muszę sam iść? Tylko zamiast ona mnie prowadzić, to ja prowadzę ją. Ale do dupy. Ci gdzieś tu biegają w ogóle, o co to chodzi? Ten pobiegł tamten. Co oni tak biegają wszyscy? A, bo ja przeklęte złoto niosę i wszyscy zdupcają przed tą skrzynią. Dobra, rozumiem. Co oni tak biegają jak porąbani, nie? <laughs> Nieźle, nieźle, dobra. No jesteśmy w obozie, dobra, super, to już mogę donieść to tutaj na miejsce, super.
You should count it. Make sure everything is there.
Oh, you have our thanks, Ezio. And you can count on us from here on out. For anything, at any time.
Good to know. If I need, say, to borrow some money, I will ask you.
No, raczej nie, mam tyle hajsów, że... No i dobra. Okej, jest okej, jest. I tutaj mamy tak, odblokować te umiejętności frakcji, zajebiście, czyli tutaj mamy tą tablicę umiejętności frakcji, czy jak się to tam nazywa. Wykorzystaj cyganów, ucieknij skrycie, wtapiając się w tłum, kryjąc się tak, zabij z kuszy strażników. No właśnie, kuszę, muszę sobie teraz kuszę kupić. Zgładź trzech wrogów oślepionych pojedynczą bombą dymną, zanim dym się rozwieje. Aha, to mi się udało zrobić, dobrze.
No tutaj wiadomo, to nieważne, który zestaw będziemy w jakiej kolejności robić. Mam już jedno, tu mam już jedno, tu mam 0, tu mam jedno i tu mam 0. No, także to tam wiadomo, to się będzie samo z siebie często uzupełniać w ciągu rozgrywki. A co my mamy tutaj? Czy to są po prostu drzwi do wyjścia, czy co to jest? Aha, czyli to jest wejście na ich dzielnicę, taką, rozumiem. Dobra, na razie widzę, nie mamy żadnego innego celu głównego. O ile dobrze widzę. Tylko wyłącznie mamy póki co cel tutaj. Tutaj się znaleźć i iść do tej księgi. Dobra, no to tak też zrobimy. Przydałoby się oznaczyć najbliższe wejście, albo możemy najpierw spróbować ten punkt, znaczy tą kryjówkę templariuszy przejąć. Właściwie strasznie prosto się tutaj to przejmuje. Prościej mam wrażenie niż w Brotherhoodzie. Ogólnie ta gra wydaje się być dużo szybsza niż Brotherhood. I taka właściwie jest. Fabuła jest krótsza tutaj i tak dalej. I sporo mamy hajsów, dobra. Czy mnie ktoś widzi? Ała! No serio? Zejdźcie na dół do mnie, no i pogadamy kuźwa, no, wręcz. Ciekawe, jak wtedy będziecie się czuli. Czekajcie, tu sobie zmienię tylko na... A, dajmy sobie na razie jakieś sztylety czy coś. Siema. Troszkę się chyba wystraszyli. W ogóle kupiłem sobie taki topór. Jest naprawdę zajebisty. To jest... Nie jest to... Kurde. No i przecież nie jest to... Fuck me! No, co jest? Do cholery jasnej! No nie, no tak się nie da grać, no ja pierdolę. Okej, czy ja właśnie w niego rzuciłem swoim toporem? Czym ja teraz ich atakuję? Co ja w ogóle robię? Ezio! Aha, ostrzami tylko walczę. Okej, rozumiem, że tego nie mogę rozbroić, bo jest jakiś dokoksany, tak? Czekajcie, ale przecież mam swój sztylet, o właśnie. Oh shit. Oh shit. Dobra, weź zwij ich. Jesus, nie mogłem sobie z nim poradzić. Przejebany. Gdzie jest moja broń do cholery? Aha, to był janczar, okej. No dobra, to ma to sens. No, czekaj, daj, że mu zrób, że mu coś. No, brawo. W końcu. A, Jesus. Gdzie jest mój topór? Miałem taki fajny topór. Jest. Jest mój topór.
Nie wiedziałem, że mogę nim rzucić w kogoś, ale to miło. No, także kupiłem sobie dosyć fajny topór i zajebiście to wygląda, jak tych ludzi traktuję tym toporem. No chyba, że przyjdą Jancarowie, nie, Jancarze albo Janczarowie. To jest dziwne, bo w cywilizacji jest trochę inaczej chyba to, no ale nieważne. Dobra. Identyfikujemy teraz kapitana, co? Tu mamy jakieś ślady jego obecności. Ci najbardziej wkurwiają. Mają taki balkonik i z tamtego balkoniku strzelają. Mega wkurzająca sprawa. Dobra. Ten już mnie nie widzi. No i co tutaj biegają? Koledzy. A gdzie ten ich cały kapitan, co? O, Jesus. Dobra, możemy go spróbować. A kontratak niespecjalnie. Nie, weźmiemy sobie topór. Chociaż teraz możemy sobie na przykład deszcz strzał wezwać w końcu. No żaden z nich, nie? Gdzie jest cholera jasna ten cały ich kapitan? Nie mogę go znaleźć, gnoja, co? Nie, tutaj on nie chodzi. O Boże, gdziem się wpakował? Okej, rozumiem, że od tego nie mogę odejść. No, Jesus, nie rób mi tego, gro. Okej, ten jeden widzę spierdala, bo się wystraszył. No, odskocz, kuźwę. Nie rób mi tego, gro, no, znaczy gro, padzie właściwie, bo to wina pada, no. Gram i grać nie mogę, bo... No widzicie, co się dzieje, Jesus. Dobra, nadal go nie widzę, ale czekajcie. Straciłem... Fuck! Fuck me, no tak, a jak jeszcze telepię rękami, to jest tylko gorzej. Bo przecież ze złości po prostu szarpię rękami, znaczy szarpię padem góra dół i to tylko powoduje kolejne przełączenie się. Ale co mogę zrobić? No czekam na tego cholernego pada, ale to idzie tak długo, że normalnie się, normalnie się, normalnie się, normalnie. Nie, to oni nie są oni. W ogóle nie są związani z tym. Tylko stoją na posterunku. Pilnują skrzynek. No i gdzie ten cholerny dupek jest, no?
Patrzcie, że wcześniej była tutaj ta ścieżka jego pokazana, a teraz jej nie ma, tak jakby, nie wiem, był, ale uciekł? Nie wiem, nie zauważyłem momentu, w którym on by tutaj był w ogóle. No, piękny finisher. Okej, to w ogóle nie są oni. Żaden z nich. O co to chodzi? Ja nie chcę wskazówek, tylko ja chcę się dowiedzieć, dlaczego ja nie mogę cholernego kapitana znaleźć. Wcześniej były te ścieżki, były jego pokazane, a teraz nie chuj. Żeby on faktycznie uciekł, tylko kiedy, kurczę, bo ja nie widziałem, żeby on kiedykolwiek uciekł. Ależ do dupy. No dobra, chyba musimy sobie to odpuścić, bo jak widać nie mogę przejąć tego, chyba że przez przypadek moi asasyni zabili jego, bo tak się mogło zdarzyć. I teraz mi pokazuje, żebym ja sobie tą wieżę już wziął i oznaczył jako swoją. A ja się męczę i szukam, kurczę, kapitana straży, który już nie żyje, bo tak jak mówię, asasyni go zabili, zanim ja go zdążyłem rozpoznać w ogóle. No dobra. To wyszło dosyć niecodziennie. O kurde, u góry jest to całe wspomnienie, czy jak to tam się nazywa. Nie, nie, ta część Animusa. Dobrze, że nie schodzę w tym momencie z wieży automatycznie. Ale rozumiem, synchronizację mam. Jej, Gildia Asasynów, bla bla bla, dobra. Tam kolejną osobę do przejęcia. Czekajcie, gdzieś tu ucieka.
Assassin!
No jestem, co tam?
You have nothing to fear, Effendi. Your identity is safe with me.
Oh, thank heavens for that.
Forgive my brash introduction, but I am an assassin in training myself. I am strong, fast, and quite a hit with the ladies.
Aha.
That is a start.
Dobry początek, tak.
How about a race, huh? I will prove to you my skill. Say, to that spot there.
No okej, czyli teraz mamy te wszystkie z dwójki i Brotherhooda rzeczy, właśnie jakieś takie dodatkowe zadania mamy przełożone na to ratowanie tych ludzi, albo znaczy rekrutowanie asasynów. Mamy tak jakby wcielone jedne misje w drugie. No w sumie mi się to podoba nawet. Ten młody człowiek twierdzi, że jest asasynem, pokażę mu odrobinę swoich umiejętności, pokonanie jego wyścigów. Dobrze.
Well, I could spare a few moments.
All right, go!
Jak? Aha, tędy, tak? O Jesus.
I told you I was good.
A na razie to tylko się wpierdoliliśmy w przechodniów, to jest gówno.
Ha ha ha!
Myślisz, że jesteś dobry? Naprawdę?
Here we go!
Kurwa, on mnie popycha cały czas. Bramki. Ej, no wstawaj! Widzieliście, co się w ogóle z nim stało? Tak leżał, kuźwa, dziwacznie z rękami pod teksturą.
Did you see that? Nice!
No ale to przecież jeszcze nie byłeś w tym punkcie, to w ogóle jakim sposobem ty, kolego... What the fuck? Oh shit, nie.
Well, quite the athlete, that one.
Źle skoczyłem, co? Fuck me, w ogóle jak ja idę? Głupek ze mnie. Come on, do góry. W ogóle nie wchodzi w te punkty, no. A mu je zalicza. Przynajmniej tak rozumiem, że mu je zalicza. Dobra, już jestem przed nim. O, Jesus. No jestem pierwszy.
You are good, old man.
Old man.
You have some natural talent yourself.
Yarman, who is this?
<laughs>
Ah, Ela, come. Meet my new mentor. I told you I was an assassin, my love, and to think you ever doubted me.
Merhaba, efendim.
We were just taking the air, Ela, and discussing tactics and such, no?
No, we were discussing when your training would begin. Sunrise, every day. Galata Tower. Understood?
Evet. Of course, mentor.
To jego kobieta, tak? No to kurde, chyba nie jest szczęśliwa, że jej chłopak został asasynem, bo on zawsze może zginąć. Czego byliśmy właściwie świadkami <laughs> w poprzednim odcinku. Dobra, widzę, że nie ma co tutaj już cisnąć dalej jakąś misję, bo chciałem skończyć odcinek, ale widzę jeszcze jedną osobę do zwerbowania, więc zróbmy to sobie. Zwerbuję ją. A, właśnie. Tak, nie masz się co martwić, dziewczyno. Wszyscy nie żyją.
If you respect life and liberty, join our cause. Fight to restore peace to these troubled times.
You are an inspiration, Effendim. I will add my voice to this chorus.
No i zajebiście. Dobra, także moi drodzy, zakończymy sobie tutaj odcinek. Jakoś tak wpadłem znowu w ten taki tryb. W Brotherhoodzie też tak miałem, że nagle wpada się w takie coś, że niby się chce progresować fabułę, aczkolwiek okazuje się, że wiecie, wydarza się tysiąc innych rzeczy naraz. No widzę następny już, kurczę, no do zebrania. Dzieje się tysiąc innych rzeczy naraz i po prostu... A, to zrobię jeszcze to, zrobię jeszcze tamto, zrobię... O cholera, 39 minut? Kiedy to się stało? No i tak to jest. Także przepraszam was za to. Mam nadzieję, że od następnego What the fuck? Nie wiem, że z tej wieży mam skoczyć. Kurwa, wymyślają. Nie, uch, dobra. Także tutaj sobie skończymy ten odcinek, żeby nie przedłużać specjalnie, a po prostu będziemy progresować sobie fabułę w kolejnym odcinku również. Mam nadzieję, że w bardziej udany sposób niż teraz. Okej. Spróbujmy teraz tak się odbić. Fuck me, nie da się po prostu, no. O, a teraz z dupy tu wszedłem. No dobra, nie mam pytań. W takim razie kończymy odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych. Bye bye.